Mógłbym nie spróbować. Wyraziłem się jasno? Siemaneczko, z tej strony TryDon'tDie i czas na pierwsze Q&A. Aktualnie mam 24, ale w lipcu będę celebrował swoje pierwsze ćwierćwiecze. Kamerkę nagrywam Nikonem P510 i całą resztę specyfikacji możecie zobaczyć na moim kanale w dziale informacje. Tam jest podana ona cała. Jestem z niej niesamowicie dumny, gdyż zakupiłem ją jeszcze przed stworzeniem tego kanału.
It's over 9,000!
Te pytania zostały zadane stosunkowo dawno, bo ponad chyba około 3 miesięcy, kiedy jeszcze w ogóle była w fazie beta, czy tam alfa. I wtedy już znałem swoją odpowiedź. A mianowicie, ta gra przeszła w totalny pay to play, gdzie za wszystko trzeba płacić. Za kolejne DLC, za jakieś potworki, za jakieś udoskonalenia, za wszystko trzeba płacić. I tak śmialiśmy w ogóle ze swoim klanem, znaczy z naszym klanem, że niedługo wyjdzie DLC, gdzie ptaki będą latały w lewo albo w prawo i za to, że w lewo będzie latały, będzie osobne DLC i za to, że będzie w prawo latało, będzie kolejne DLC i za to trzeba będzie też płacić. Także macie już swoją, moją odpowiedź. Mam ich mnóstwo. Wystarczy spojrzeć na jakiś w ogóle kolejny odcinek z LoLa, czy też CS-a, gdzie tylko no mnóstwo osób napierdala na mnie. Czemu czegoś nie kupiłem, czemu czegoś nie zrobiłem, ale jestem silver, jestem silver, kurwa jestem silver. Wszystkich piecze w oczy to, że ktoś jest w silverze. Mnóstwo osób jest wypromowanych, wypustowanych, właśnie w goldy, nawet najmniejsze dzieci, kurwa, nawet czterolatki, kurwa, z podstawki, znaczy sorry, nie z podstawki, z ochronki, w ogóle z nie wiem, z jakiejś najniższej klasy, w ogóle już mają swojego konta w CS-ie, ale już jakiś sukinsyn ich wypromował. Miałem dosyć w ogóle tej kwestii. Wolę być Silverem 1, który wyjdzie do Golda, niż być od razu boostowanym Goldem i później lamić jak ostatnia ciota. Także czy mam hejterów? Całe mnóstwo. Dziękuję wam z całego serca, z całej duszy. I z czego to jeszcze było? I z całego Silvera. Uwielbiam klasyki, ale w tej chwili swoje 5 minut mają gry indie i na nich w ogóle mnóstwo osób polega. Mnóstwo, to znaczy większość youtuberów i jednak zapotrzebowanie jest właśnie na te tytuły, gdzie są jakby nowe, których w ogóle się nikt nie poznał, dlatego najpierw skupiam się na nich. Ale do klasyków, które możemy się odnieść i chciałem nagrać w przyszłości, no może w niedalekiej przyszłości, jest Silent Hill 1. Także możecie być ciekawi. W ogóle jeżeli będziecie chcieć, napiszcie w komentarzu na dole.
Tak, oczywiście mam. Są zajebiste, najlepsze, słodsze, są cud malina zajebiste. Pod każdym względem są piękne, normalnie piękne. I dla nich cały świat. Ja? PewDiePie? Raczej wątpię. Chyba że w czapce. Nick? Można spekulować, skąd wyszedł, ale bardziej on to pochodzi od tego, że ja uwielbiałem i uwielbiam wciąż grać w survivale, gdzie tam trzeba no po prostu przeżyć. Więc próbuj nie zginąć. Try don't die. O to, że jest niegramatycznie w ogóle poprawne, to jest po prostu czysty chwyt marketingowy. Sorry, to jest z kabaretu Animruru, ale to jest czysty chwyt marketingowy, gdzie ktoś patrzy, aha, try don't die, niegramatycznie, sprawdzę i go opierdolę za to. Od młodzieńczych lat po prostu gram, biorę udział w różnych przedstawieniach szkolnych, gdzie po prostu gram, odgrywałem ważne role, wcielałem się w postać. Tak samo i tutaj. No, czy ja gram, czy udaję, to można powiedzieć, pogodziłem jedno z drugim, bo gram i to, co myślę, normalnie, jeżeli gdybym nie nagrywał, to po prostu zatrzymuję w sobie, bezsłownie. A jeżeli to nagrywam, po prostu chcę oddać całą w ogóle wszystkie emocje, jakie posiadam, właśnie w komentarz. Jak z tego, co widzę po waszych lajkach i aprobacie, udziela się. I wychodzi to spoko. Chciałem wam przedstawić mojego specjalnego gościa, którym jest dyktator. I to jest mój kostium na Juwenalia. Byłem w nim rok temu, się sprawdził, jest niesamowity. W tym roku również będę nim. Tak, oczywiście myślałem nad tym. I wysłałem kilka propozycji współpracy z różnymi youtuberami, ale odpisali albo, że mają czasu, albo, że im się nie chce, albo po prostu, że jesteśmy zbyt małymi youtuberami, żeby z nimi kooperować.
A Kondzio?
Co?
Kondzio player?
Ty racja! Jest, napisał do nas ten Kondzio Player i on by chciał z nami zagrać w GTA. A on ma zajebisty sposób przedstawienia postaci, wciela się w nią bezpośrednio, jak nie głosowo, jak i duchowo, tak i w ogóle wyglądem. Także słuszna uwaga, dzięki stary. Sorry, dyktatorze. Mógłbym spróbować.
Nie! Wyraziłem się jasno?
Raz, tylko raz, nie kłam. Teraz ja tu rządzę. Owszem, będzie. Jak się będą lajki i subskrypcje zgadzać.
Wyrażę się jasno. Ja tu jestem Bogiem. A jego może wpuszczę w następnym odcinku. Skąd biorę pomysły? Mam ludzi od tego, żeby robili dla mnie gry. Robią i wysyłają mi je. Ma ode mnie wszystko zależy, czy jakiś youtuber, czy PewDiePie, czy Mondzio, czy Izak dostanie CS-a. Ode mnie wszystko zależy. Wszystko ode mnie. Ja decyduję tutaj, w co będę grał, kiedy będę grał i chuj. Nie! Nie! Chyba nie muszę ci powtarzać. Ja jestem Illuminati. To już tyle pytań. Czekam na następne. A teraz won do lajkowania. Witam was wszystkich w moim pierwszym odcinku z Minecrafta. Żartowałem do tego filmiku tu. <laughs>
Którego śmielnego miała na imię ukochana Krista.
Maciej.
Meanwhile.